Cześć, z tej strony Michał. Witam Was na kanale TechSpec. Dzisiaj przedstawię Wam przewód Akasa ProSlim oraz porównam go z innymi przewodami SATA. Zapraszam na film. Jak widzimy, przewód znajduje się w takim foliowym opakowaniu. Znajdziemy tu informację o jego długości, w tym przypadku trzydzieści centymetrów. Napis ProSlim, Super Slim SATA Cable. Perfect Cable for Thin Fitting System. Takie typowo techniczne informacje tu znajdziemy oraz z tyłu nic nie mam. Tak więc zajmę się otwarciem. No, muszę Wam powiedzieć, że kabel jest naprawdę robi wrażenie, bo zobaczcie, jaki cienki jest. Bardzo elastyczny. Bez problemu możemy go tak zgiąć. Super cienki. Naprawdę bardzo fajny. Dla porównania pokażę Wam yy, kabelek, który dostałem od M S I razem z płytą główną. Zobaczcie sobie na szerokość, na grubość i na sztywność. Jeśli chodzi o metodę testowania przewodów, będzie ona wyglądała tak, że mój dysk S S D Samsung osiemset czterdzieści Evo sto dwadzieścia giga podłączę każdym z tych przewodów. E, najpierw będzie to niebieski przewód, e, który kupiłem w lokalnym sklepie komputerowym za dwa złote. Taki zupełnie nijaki, jak widzicie. Ani to wygląda, ani to się układa, sztywne, brzydkie. Potem będzie to przewód, który dostałem razem z płytą główną. A na końcu podłączę dysk za pomocą przewodu Akasa ProSlim i przetestujemy dysk w programie A S S S D i sprawdzimy jego wyniki. Jako pierwszy, tak jak mówiłem, będzie testowany najtańszy kabel, y, SATA. Najprawdopodobniej jest to w ogóle kabel, y, SATA dwa, który kupimy za jakieś dwa złote w lokalnym sklepie komputerowym. Następnym przewodem, jaki będzie testowany, jest to przewód, który dostałem razem z płytą główną SATA trzy, transfer do sześciu gigabitów na sekundę. I na końcu dysk podpinamy przewodem Akasa ProSlim.
Tak więc, jak sami widzieliście na testach, taki przewód nie przyspieszy nam pracy dysków. Jedyny, jaki ma plus nad innymi, to jest to, że o wiele ładniej prezentuje się w obudowie i o wiele przyjemniej się go układa, nie sprawia tyle problemów. Tak więc to by było tyle w tym krótkim materiale. Dzięki za oglądanie. Cześć!